Jak łagodzić atopowe zapalenie skóry na powiekach? Zdecydowanie łagodzenie AZS wymaga delikatnego podejścia i użycia odpowiednich produktów. Przygotowałam dla Was kilka rozwiązań, które mogą pomóc. Oczyszczaj skórę. Używaj delikatnych, nieperfumowanych produktów do demakijażu lub micelarnej wody przeznaczonej do skóry wrażliwej. Unikaj produktów zawierających alkohol, który może wysuszać skórę. Unikaj alergenów. Stosuj hipoalergiczne produkty do pielęgnacji skóry i makijażu. Unikaj używania produktów zawierających potencjalne alergeny i drażniące składniki. Nawilżaj. Wybierz krem lub maść nawilżającą, specjalnie opracowaną do pielęgnacji skóry atopowej. Oto kilka składników, które mogą być szczególnie pomocne. Ceramidy. Pomagają odbudować i wzmocnić barierę ochronną skóry. Gliceryna. Działa nawilżająco, przyciągając wodę do skóry i utrzymując jej wilgotność. Pantenol. Ma właściwości nawilżające i łagodzące podrażnienia. Ekstrakt z aloesu. Działa kojąco i nawilżająco, łagodząc stany zapalne. Stosowanie produktów specjalnie opracowanych dla skóry atopowej może przynieść ulgę. Na stronie verdelove.pl znajdziesz zestaw do twarzy, który zawiera produkty nawilżające i łagodzące, idealne do skóry z AZS. Dodatkowo stosuj chłodne kompresy, mogą pomóc złagodzić swędzenie i podrażnienie. Unikaj pocierania powiek. Kup nawilżacz powietrza. Używanie nawilżacza w domu może pomóc utrzymać odpowiednią wilgotność powietrza, co jest korzystne dla suchej skóry. Jeśli objawy są ciężkie lub nie ustępują, warto skonsultować się z dermatologiem, który może przepisać Ci odpowiednie leki lub maści sterydowe. Pamiętaj, łagodzenie atopowego zapalenia skóry na powiekach wymaga delikatnego podejścia i regularnej pielęgnacji, aby złagodzić objawy i poprawić stan skóry. Jeśli masz dodatkowe pytania dotyczące AZS, to zadaj nam je w komentarzu.